Witajcie kochani! Dziś zapraszam Was na recenzję drugiego suplementu diety, który miałam okazję testować dzięki Hairboxie. Pierwszym z nich, jak wiecie, był Lungwort, którego recenzja już jest na moim kanale. Podlinkuję Wam gdzieś tutaj na ekranie i w opisie pod filmem. Natomiast dziś zajmiemy się suplementem na skórę, włosy i paznokcie, który nazywa się Hair Growth. Dlaczego on jest tak wyjątkowy? Ja miałam do wyboru e, którykolwiek suplement, który znajduje się w asortymencie Hairboxy, natomiast e, co mnie skusiło, żeby wybrać akurat Hair Growth? Jego skład, bo ja tak bogatego składu e, suplementu na włosy, skórę i paznokcie jeszcze nie widziałam. Za chwilę Wam właśnie przeczytam e, ten skład. Warto dodać na początku, że jest to produkt cruelty free, bez cukru, bez glutenu, bez G M O, także spokojnie weganie, wegetarianie mogą go zażywać. No i teraz jeżeli chodzi o skład, tutaj jest on bardzo drobnym druczkiem. Ja Wam też y, zrobię teraz y, zrzut ekranu tak zwany i przeczytam, co w tym składzie się znajduje. Ja byłam w szoku, słuchajcie. Więc tak, mamy witaminę C, kwas pantotenowy, witaminę E, witaminę B jeden, witaminę A, witaminę B sześć, kwas foliowy, biotynę, witaminę D trzy, witaminę B dwanaście, magnez, żelazo i cynk oraz wyciąg z palmy sabałowej, wyciąg z pokrzywy i skrzyp polny. Także jak widzicie, naprawdę skład ma bogaty. Takimi najważniejszymi składnikami w tym suplemencie jest witamina A, witamina E, biotyna i cynk i je Wam za chwilę bliżej przedstawię. Natomiast teraz powiem Wam, co ma robić ten suplement. Skupimy się głównie na włosach, dlatego że jest to hair growth, jak sama nazwa wskazuje, czyli wzrost włosa. On stymuluje korzeń włosa, on dotlenia korzeń włosa, przez co włosy nam szybciej rosną, są bardziej dotlenione, szybciej docierają do nich witaminy, włosy stają się lśniące i grube. Zapobiega wypadaniu włosów dzięki tym wszystkim składnikom, włosy rosną szybciej. Co jest ważne, mogą ten suplement diety stosować zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Także tutaj nie ma podziału, tak jak w niektórych aptekach można spotkać, że jest podział na witaminy dla mężczyzn i witaminy dla kobiet. Co jest fajne w tym suplemencie, jak i w Lungwort właśnie, to znowu o tym powiem, to są składniki naturalne, więc nie ma obaw, że faszerujecie się chemią po prostu, więc jest to zdrowe i bez obaw możecie te produkty zażywać, o ile nie jesteście oczywiście uczuleni na którykolwiek składnik. Jeżeli chodzi o te cztery główne, to teraz Wam je pokrótce szybciutko przybliżę, bo ogólnie z nazwy wszyscy je znamy, ale co robią tak do końca, no to już niekoniecznie. Sama y, zwiększyłam swoją wiedzę dzięki temu filmowi właściwie, kiedy to przygotowałam się właśnie do jego nakręcenia. Więc tak, biotyna. Mamy ją pod postacią witaminy B siedem i witaminy H. Zamiennie stosujemy te nazwy w suplementach diety.
Ona stymuluje produkcję keratyny we włosach i powoduje również szybszy ich wzrost. Możemy dzięki niej zażegnać łupież, suchą skórę głowy i wypadanie włosów. Biotyna pojawia się bardzo często zarówno właśnie w szamponach, jak i suplementach diety, ale na przykład, że działa na łupież, nie wiedziałam. Witamina E, słuchajcie, witamina E jest odpowiedzialna za zdrową skórę głowy, czyli jest mega ważna, bo jeżeli warunki na skórze głowy są niesprzyjające, no to automatycznie te włosy będą właśnie miały braki witamin, będą miały niesprzyjające warunki do wzrostu, czyli na przykład łupież, jakieś zaburzenia w wydzielaniu sebum, ta skóra głowy będzie sucha, a przez to włosy też będą suche, łamliwe, cienkie i niedożywione. Ma w sobie też właściwości przeciwutleniające, dzięki którym komórki mieszków włosowych nie rozpadają się tak szybko, co jest też mega ważne. Cynk. Cynk odgrywa bardzo ważną rolę we wzroście włosa i w naprawie jego tkanki, czego też nie wiedziałam. Pomaga nam też w uregulowaniu wydzielania sebum przez gruczoły łojowe. Właśnie zaburzenia i brak cynku w organizmie powoduje wypadanie włosów również. I została nam witamina A, czyli powszechnie znany retinol, dzięki któremu utrzymana jest równowaga wydzielania sebum, co z kolei natłuszcza włosy, a to sprawia, że one się nie łamią. Czyli jak widzicie, jakby musi być balans tych wszystkich witamin, one wszystkie ze sobą współpracują, każda jest odpowiedzialna za coś. No i kiedy ten balans zostanie zaburzony, no to automatycznie nasza skóra kaprysi, nasze paznokcie się łamią, nasze włosy wypadają, po prostu mają niesprzyjające warunki. Bierzemy, tak jak i przy Lungwort, dwie tabletki w trakcie posiłku. Nie miałam z tym problemów. Tabletki są bardzo podobne do właśnie Lungwort. Są to takie kapsułki, z tym, że tym razem ten proszek w nich jest jaśniejszy. Tutaj macie właśnie tą kapsułkę. Ona jest wielkością też bardzo, bardzo zbliżona do Lungwort. Chyba jest minimalnie mniejsza, jeżeli się nie mylę. No i teraz przejdźmy do najważniejszego, czyli co ja o tym suplemencie diety sądzę. Brałam sobie go miesiąc, już dawno minął, tak jak Wam mówię, zostawiłam tylko kilka tabletek, żeby móc Wam pokazać. I jeżeli chodzi o skórę i paznokcie, to naprawdę robi wrażenie. A dlaczego? Dlatego, że ja mam taką brzydką przypadłość i wiem, że nie tylko ja. Kiedy zrobię sobie hybrydy i one po jakimś czasie na przykład gdzieś się zapowietrzą, to ja mam taki brzydki nawyk, zamiast je odmoczyć i zedrzeć, to ja po prostu na sucho je odrywam. A wiecie, że przy tym najbardziej niszczą się paznokcie. I w tym momencie, w którym zaczynałam brać ten suplement, Miałam już na paznokciach tylko i wyłącznie taką zwykłą odżywkę, żeby te paznokcie właśnie odbudować, bo już były tak biedne, cienkie, że po prostu żadna hybryda już mi się na nich nie chciała trzymać. I słuchajcie, nie minęły dwa tygodnie i ja mogłam z powrotem wrócić do hybryd, bo te paznokcie mi tak szybko zaczęły odrastać. Z czego jestem niesamowicie zadowolona, a skąd to wiem? No wiem po tym, że jakby była górka na tych paznokciach. Wiecie, jak macie ścienioną tą płytkę, to w niektórych miejscach ona jest grubsza, a w niektórych jest cieńsza i to widać na gołe, gołym okiem. Naprawdę paznokcie zasuwały w niesamowitym tempie i odrosły fajne i takie już twarde, a nie takie miękkie jak papier. Jeżeli chodzi o skórę, to ja widzę ogólną poprawę skóry, natomiast trzeba tutaj zaznaczyć, że zaczęłam też kurację antytrądzikową maściami od dermatologa. Więc jakby w tej kwestii za bardzo się nie wypowiem. Za to, jeżeli chodzi o włosy, to słuchajcie, kolejny hit, dlatego że ja ten bok mam wygolony, jak wiecie. I tutaj zazwyczaj mogłam dwa tygodnie, trzy tygodnie wytrzymać bez problemu, zanim mi to tutaj zaczęło nachodzić na ucho i musiałam znowu to wygalać, to mogłam chodzić i chodzić. Natomiast przy okazji braniu tego suplementu co tydzień muszę to golić, bo już jest po prostu krzak. Tak samo y, włosy. Ja brałam ten suplement miesiąc. W momencie, kiedy zaczynałam go brać, miałam obcięte włosy i ten tył miałam tak bardzo mocno wystrzępiony. Kiedy on mi zaczynał odrastać, to właśnie one mi się robiły takie, wywijały mi się na końcach. I tak szybko zaczęły mi się wywijać, tak szybko mi to odrosło, bo byłam obcięta troszeczkę za krótko, szczerze powiedziawszy, i trochę mnie to zmartwiło, ale mówię, a właśnie mam tabletki, zobaczymy, czy działają. No i zadziałały do tego stopnia, że musiałam dosłownie przyciąć cały ten tył na prosto, no bo one tak szybko urosły, że po prostu te cienkie końce zaczęły mi się wywijać. No i w tej chwili czuję, że te włosy są grubsze i nie wypadają. Ja Wam w dzisiejszym vlogu też pokazywałam, jak stosowałam dzisiaj pierwszy raz taką nową wcierkę, którą dostałam z Bingo Spa. I przy okazji właśnie masażu skóry głowy taką yy, masażerką, żeby wetrzeć tą wcierkę, tych włosów tutaj miałam pięć na krzyż. Przypomnę, że byłam dwa razy pod rząd chora w zeszłym miesiącu i miałam gorączkę, a przy gorączce zawsze włosy wypadają. Widzę, jak mojej córce teraz lecą, a miała trzydzieści dziewięć stopni. No i w dodatku mamy wiosnę, czyli zmianę pory roku, gdzie te włosy zawsze, ale to zawsze lecą garściami przez jakiś okres czasu. No u mnie naprawdę fajnie to zadziałało. Mam tutaj nowe baby hairy, to wszystko tutaj, to są nowe włosy. Przeważnie tutaj mam takie większe zakola, natomiast teraz mam to fajnie tutaj odrośnięte i zawsze potem poznaję, bo tutaj jak urodziłam córkę, to tutaj miałam aż dotąd po prostu łyse. W tej chwili mam tu takie fajne, malusie baby hairy. No i to mówi samo za siebie, myślę. Przede wszystkim skład tego produktu jest wart zainteresowania, bo ma bardzo dużo składników, które są naturalne, które nam nie zaszkodzą. No i dostajemy wszystko w jednej kapsułce, tak? Mamy sześćdziesiąt tabletek, więc kuracja starczy nam na miesiąc. Sprawdźcie, sami zobaczcie, kupcie i się przekonajcie.
No także śmiem twierdzić, że no działa, działa. Jeżeli nie jesteście przekonani dalej, zerknijcie sobie na stronę, zerknijcie sobie na opinie w internecie. Ja uważam, że ten skład to jest po prostu strzał w dziesiątkę, jest bardzo bogaty i produkt jest wart swojej ceny. Oczywiście na hasło, takie jak Wam się wyświetli teraz na ekranie, macie yy, zniżkę. Zapraszam Was do zakupu. Ja myślę, że takie suplementy zawsze warto brać. Ja Wam powiem, jestem bardzo zadowolona z niego, szczególnie właśnie, że ma tak bogaty skład. Nie muszę się suplementować już na przykład biotyną osobno, czy tam cynkiem, żelazem osobno. Tylko wszystko mamy w tych dwóch kapsułkach, które łykamy dziennie i jest po zawodach. Nie musimy pamiętać o pięciu tabletkach. Ja już uciekam. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Buziaki, papa.